O starej tradycji potęgi i sprawności floty brytyjskiej wiedzieliśmy dużo, również i to, że ta potężna flota była w stanie wojny ze wspólnym wrogiem. Trzeba było jakoś dać znać, że to my zbliżamy się do brzegów brytyjskich. Krawczyk, to był dowódca okrętu, zdecydował, by wysłać depeszę radiową otwartym kodem po angielsku. Polski okręt podwodny Wilk prosi o pozwolenie wejścia do portu. Na ten sygnał otrzymaliśmy depeszę nadaną polskim kodem. Spotkanie 30 mil na wschód od portu 20 września. Skierowaliśmy się na miejsce spotkania i około 6 wieczorem zobaczyliśmy angielski kontrtorpedowiec HMS Sturdy. Podeszliśmy do niego na odległość 1000 metrów i wynurzyliśmy się. On nadał sygnał follow me i poszedł na północ. Na nasze zapytanie, dokąd idziemy, odpowiedział Scapa Flow. To taka wielka baza floty brytyjskiej. Nie mamy ropy, odpowiedzieliśmy. Sturdy zmienił więc kurs i poszliśmy do najbliższego portu po ropę. Pobrali ropę i zaopatrzenie, żywność. I teraz to Scapa Flow. Scapa Flow to jest taka baza floty brytyjskiej ukryta głęboko na dalekiej północy, na Orkadach. To są takie wysepki u północnych brzegów Wielkiej Brytanii, gdzie wśród dzikich, takich szkockich skał mieściła się baza Home Fleet, czyli tej floty ojczystej. Tam oni siedzieli na wypadek wojny, byli tam skoncentrowani. I teraz tak, ten okręt podwodny Wilk, który przeszedł kampanię na Bałtyku, przeszedł sondy, idzie do tego Scapa Flow, gdzie stoi cała Royal Navy. Do Scapa Flow wchodziliśmy o godzinie 7 rano. Wyszedłem na pomost. Defilowaliśmy przed największą flotą świata. Pancerniki, krążowniki, tuziny kontrtorpedowców, lotniskowce. Mimo wczesnej godziny na wszystkich okrętach podniesiono bandery i załogi ustawiono wzdłuż burt i nadbudówek. <clears throat> Coś mi głos siada. W miarę jak mijaliśmy poszczególne jednostki, załogi podnosząc czapki krzyczały trzykrotne hurra! I to na naszą cześć.